Dzień dobry, witam pana, pana.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Witamy. Dzisiaj znajdujemy się przed salonem Renault. Może pan łaskawie powiedzieć, co dzisiaj mamy w planie?
No panie Wojtku, kontynuujemy spotkanie z samochodem elektrycznym Renault Megane E-Tech elektryczny. I pewnie jak ja, jak taki pan, pewnie miał kiedyś problem z zaparkowaniem samochodu.
Do tej pory mam.
Więc rewelacyjnie się składa. Dzisiaj przetestujemy, sprawdzimy, jak działa system automatycznego parkowania w Renault Megane E-Tech elektryczny. Zapraszam do auta.
Jestem bardzo ciekawy. Witamy.
Jedziemy! No i samochód taki jest bardzo fajnie dynamiczny, jeżeli chodzi o kwestię jazdy, bo on jest od razu,
Mm, wciska.
od razu robimy sobie maksymalny odzysk energii.
Bardzo ładnie.
Sam hamuję. Ja teraz nie dotykam hamulca.
Wiem, to tak jak w tych hybrydach różnego rodzaju, to, ale tam było trzeba przełączyć albo na odzyskiwanie energii, albo na...
Tylko tu, a tu mam ten odzysk tutaj, przy łopatkach.
Aha.
Czyli prawą łopatką zmniejszam odzysk energii, a lewą łopatką zwiększam odzysk energii.
Tak.
Teraz ja nie dotykam w ogóle hamulca. Ja tylko jadę tylko z nogą na, na gazie.
Aha, i na odzysk. Tak jest. Inni ludzie też powinni coś pomyśleć, bo jak czasami eksploatują samochody, to widać, że niepotrzebnie hamują, niepotrzebnie hamują.
Tak.
Lepiej wcześniej zdjąć nogę z gazu. Hamuje. Ma.
No to teraz zrobimy coś, co robiliśmy z panem Markiem. A to za chwilę damy mu kawałek podjechać. Odjechać bym powiedział.
Aha.
Żebyśmy mogli sobie zobaczyć tak naprawdę, o, fajną rzecz, kamerę do tyłu.
Tak, ojej.
Tak, teraz mam tutaj telewizor.
Tak, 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 tak.
Co się dzieje tam za nami, jak nam jedzie ten samochód, tak? Nie muszę tutaj w lusterku. Jedziemy w pięć osób zapakowani w aucie, no to w tym lusterku nic nie będę widział.
Tak, oczywiście.
A tak, ja teraz pana Marka nie widzę. Tam mogłoby trzech siedzieć panów Marków z kamerami i mi to by w żaden sposób nie przeszkadzało. Jak już pan jeździł tą hybrydą, no to czuć było, że ten samochód chce jechać, nie? Że on jest taki bardzo dynamiczny i tak dalej.
Tak, zgadza się.
Tutaj mamy dwieście dwadzieścia koni mechanicznych.
Właśnie o to też się mówi. To jest dużo.
I tutaj to też jest kolejny, kolejny element tak naprawdę związany z bezpieczeństwem tego samochodu, tak? Czyli potrzeba jest mi wyprzedzić, potrzeba jest mi bardzo dynamicznie pojechać, to wciskam nogę w gaz i jestem od razu.
To jest dobra. I już jest.
Od razu jestem na fotelu, prawda, panie Marku?
O! Marek, uważaj.
Spokojnie, już będę teraz grzecznie. Tu jest temperatura pasażera w tym miejscu, tak?
Dobrze.
To wtedy będzie widać, że nam się ta temperatura podniosła. Więc ja robię teraz to tego asystenta. Podnieś temperaturę pasażera o dwa stopnie.
Okej, zwiększam temperaturę po stronie pasażera z przodu o dwa stopnie.
Jestem cały happy. I poszło.
Tak? Włącz podgrzewanie fotela pasażera.
W porządku, włączam ogrzewanie fotela po stronie pasażera z przodu.
A teraz zobaczycie Państwo tak naprawdę, co robi z parkowaniem Renault Megane E-Tech elektryczny. Zapraszam. Mamy automatyczny asystent parkowania. Wybieramy, w jaki sposób mamy ten samochód zaparkować. Czyli parkowanie równoległe, prostopadłe i wyjazd do przodu. Wybieramy prostopadłe. Samochód będzie parkował nam tyłem, więc dostajemy informację o tym, że mamy jechać do przodu. Więc jedziemy sobie do przodu tym samochodem.
Jedź do przodu, tak jest.
Ok, jedziemy.
Złapał?
Tak? Manewr parkowania został zakończony. Tak, czyli on sobie tak naprawdę odczytuje z wszystkich czujników, tak żeby stanąć równo z samochodem, który stoi.
A teraz będziemy parkowali samochód równolegle do drogi.
Jesteśmy.
Wybieramy parkowanie równoległe, wybieramy kierunkowskaz i szukamy miejsca do zaparkowania.
O.
Bardzo delikatnie trzymam tylko gaz, po to, żeby on...
Tu, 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 tu.
Finito.
Finito, tak jest.
Teraz, panie Wojtku, pan zobaczy, otworzy pan drzwi i zobaczy, jak my jesteśmy blisko na krawężniku.
Sam bym tego lepiej nie zrobił. Piękne wrażenia. I od krawężnika dwadzieścia centymetrów jesteśmy. Nic dodać, nic ująć. Sam? Sam? Nie wiem, jakbym ci zrobił.
Także widzicie państwo, jak tak trudny manewr parkowania może nam wszystkim ułatwić i umilić dzień. Zapraszamy każdego, kto chciałby tego systemu przetestować, do naszego salonu.
I tak im się.